Chcemy dograć ten sezon do końca, a potem zobaczymy, mówił po meczu trener Wisły Nowy Duninów, która przegrała w Ciołkowie z tamtejszym ULKS 4-1. Pierwsza bramka padła już w pierwszej minucie i uspokoiła nas całkowicie, twierdził z kolei trener Ciołkowa.
Rewelacji to nie zagraliśmy. No. Mecz bez historii takiej, on musiał się odbić, że tak powiem, nie? Bo Duninów to jednak jest troszeczkę w rozsypce, także wszyscy to widzą i to są te mecze, że tak powiem, dla nich do dokończenia rundy, a dla nas to był mecz praktycznie już na pozostanie w lidze i zabezpieczenie się na przyszły sezon. Na pewno spokojny, no i ustawił się. W pierwszej minucie ta bramka uspokoiła nas zupełnie i ze spokojem graliśmy do końca praktycznie. Niepotrzebnie tą bramkę straciliśmy na koniec.
Zawodnicy Ciołkowa potraktowali ten mecz bardziej jak sparing. Pierwsza bramka zdobyta przez kapitana ustawiła spotkanie, pozwoliła na spokojne planowanie akcji i rozgrywanie piłki, co przyniosło kolejną bramkę. Jej autorem był również kapitan drużyny Michał Aronowski. Na przerwę gospodarze schodzili z wynikiem 2-0. Druga połowa również należała do gospodarzy, o czym świadczą kolejne dwie zdobyte przez nich bramki. Ich autorami byli Dawid Brzeski i Adrian Kolasiński. W ostatniej minucie meczu honorowego gola dla Wisły zdobył Paweł Rękawiecki. Ostatecznie mecz zakończył się wynikiem 4-1 dla ULKS Ciołkowo.
My praktycznie spadliśmy już dawno z ligi. Próbujemy to dograć do końca, a później coś w B-klasie może coś się uda zbudować nowego, no bo chłopacy nie trenują, praktycznie nie trenujemy w ogóle, można powiedzieć. Troszkę w zimę trenowaliśmy, do chłopaków odeszło, praktycznie to jest nowa drużyna.
Mówię, taka zbieranina troszkę, nie? I tak chcemy grać tego, żeby walkowerami tego nie było i później zobaczymy, co będzie w B-klasie, nie?
W pozostałych spotkaniach padły następujące wyniki: GKS Góra, Błękitni Gąbin 0-1, Polonia Radzanowo Bzura Chodaków 2-3, Spójnia Mała Wieś Chopin Sanniki 3-4, Zorza Szczawin Kościelny Wisła Głowina Sobowo 6-1, Mazowia Słubice Wicher Cieszewo 0-1. W tabeli bez większych zmian. Pierwsze trzy miejsca zajmują Bzura Chodaków, Błękitni Gąbin, Zorza Szczawin Kościelny. Ostatnie trzy miejsca to Polonia Radzanowo, Wisła Głowina Sobowo i Wisła Nowy Duninów.